I na żywo widzą Państwo, strażacy, tak jak do pożaru, muszą być ubrani w mundury bojowe. Jest to obowiązkowe, dlatego że różne odpryski, uszkodzenia mają różny, różny sprzęt. Widzimy, wyciągają różne nożyce, przeciniarki, agregaty, wiertarki. To wszystko jest to wysokiej klasy sprzęt pneumatyczny pod ciśnieniem następuje zgaszenie, jeżeli jest zapłoń, różnymi mieszankami, można powiedzieć, przeciwpożarowymi, które czy zobaczymy, zabezpieczają miejsce wypadku profesjonalnie, żeby nikt nie podchodził, nie przeszkadzał, żeby inny kierowca nie miał po prostu też następnego zdarzenia drogowego.
No. Co? A jak mam to robić? A nie robię tego idealnie?
A wiadomo, że jest to przeważnie koordynowane z ratownictwem medycznym, karetka pogotowia, najprawdopodobniej zawsze pierwsza jest policja, ale to wszystko jest taki centralny system oczywiście informacji, który działa na terenie powiatu też lęborskiego, tak zwany centralny system zarządzania kryzysowego. W momencie, kiedy policja ma informację, czy straż, to nawzajem się powiadamiają i wtedy następuje po prostu inwentaryzacja miejsca wypadku. Sprawdza się, czy w tym wypadku już jest prawdopodobnie po tym wyciągnięciu tych ofiar, które były możliwe do wyciągnięcia, a w tym momencie następuje jak gdyby wyciągnięcie zakleszczonego, można powiedzieć, uczestnika wypadku, który jest w środku w samochodzie, a nie może wyjść. I w tym momencie używa się do tego całego tego sprzętu, widzicie, tak zwanego pneumatycznego czy ciężkiego tutaj rozginarki, czyli najpierw patrzcie, zabezpiecza się, odcina się prąd od akumulatora, żeby nie nastąpiło jakieś zwarcie w trakcie działania akcji, ponieważ po wypadku akumulator może być uszkodzony i to są takie różne rzeczy, których my nie wiemy, a strażacy muszą je przewidywać.
No właśnie chcę, chcę wtedy, kiedy wiesz, oni kroczą dalsi. Za chwilę przyjdą. O, patrz, tam już stoją.
Czyli zaczynają od silnika i wtedy konsultują i patrzą, w jak najlepszym momencie tutaj podejść do tego, rozumiecie, samochodu, jak tutaj to zrobić. Tu nie patrzy się już na koszty, bo ten samochód, najważniejsze tutaj życie ludzkie, koszty akcji są nieważne w tym wypadku, bo każda minuta jest ważna, żeby tego pacjenta po wypadku zawieźć do Szpitala.
Miśku. Wiem, tylko że wiesz, tutaj ludzie już nagrywają.
I tu każde minuty są ważne. Także zobaczcie, to jest na żywo, nieraz takie wypadki są. Strażacy podchodzą z każdej strony ostrożnie, oglądają z tyłu, z przodu, patrzą, jak tutaj najlepiej podejść, żeby y, odciąć y, te wszystkie elementy, które skleszczyły y, tego y, kierowcę. Najprawdopodobniej młody kierowca zmęczony, jadąc z Łeby do Lęborka, zasnął. Zasnął, no i zobaczcie zdarzenie takie, że inny mu tam z tyłu uderzył, no i w tym momencie nastąpiło uderzenie w drzewo i zakleszczenie tego, tego kierowcy. Ratownik, w ogóle wszyscy strażacy mają przeszkolenie medyczne, muszą skończyć to przeszkolenie medyczne, wchodzą do samochodu i zabezpieczają kierowcę, usztywniają kręgosłup, przygotowują nosze, sprawdzają oczywiście wszystkie sprawy pod względem ratownictwa medycznego. Także ratownictwo drogowe to jest już teraz połączenie, także sami widzicie, że w Polsce jest już wiele takich rzeczy, które jeszcze kilka lat temu uratowałyby życie takiemu kierowcy, a teraz sami widzimy, że jest to możliwe. Takich wozów ratownictwa drogowego mamy tu w powiecie lęborskim kilka, jest w Nowej Wsi Lęborskiej, który dzisiaj prezentujemy, O S P Nowa Wieś Lęborska. Mamy też w Straży, Państwowej Straży Pożarnej w Lęborku taki wóz ratowniczy, mamy w mieście Łeba, mamy też w Wicku i mamy w Cewicach. Także co chwilę y, służby pożarnicze starają się takie wozy dokupywać, ponieważ to jest ważne, ta szybkość działania. I teraz rozwinanie drzwi zakleszczonych. Pacjent, zobaczcie, został otoczony też folią, która w tym momencie chroni go w dwie strony. Jeżeli jest zimno, to przed wychłodzeniem, jeżeli za ciepło, to przed przegrzaniem organizmu. To są wszystko takie elementy, można powiedzieć, ważne. Każda czynność jest opisana w procedurze ratownictwa drogowego, a ratownicy w tym momencie medyczni to zarazem strażacy. I to nie jest tak, że strażak to tylko gasi pożar. Także sami widzicie, ile strażacy potrafią. Zresztą w takim rankingu, można powiedzieć, najbardziej popularnych zawodów jest strażak. Tak zwany zawód zaufania numer jeden w Polsce to strażacy. I to są w tym momencie młodzi ludzie, którzy poświęcili swój Prywatny czas po to, żeby te rzeczy pielęgnować, żeby to wszystko pokazywać, a mamy na terenie gminy Nowa Wieś Lęborska całą sieć Ochotniczych Straży Pożarnych. Między innymi pozdrawiamy tutaj Ochotniczą Straż Pożarną z Pogorszewa, która w tym momencie ugotowała z prezesem Andrzejem Florczykiem wspaniałą grochówkę, podaje ją tam dla uczestników tego festynu, którzy coś zrobili, czyli dla krwiodawców, dla y, artystów, dla strażaków, którzy tutaj działają, dla mediów, dla fotoreporterów i dla tych, którzy się do tej imprezy przyłożyli. A głównym celem tej imprezy jest zbieranie krwi przez ten wspaniały autokar, czyli tak zwany zespół krwiodawstwa krwiolecznictwa w Słupsku i Lęborku. To wszystko dla ludzi chorych, potrzebujących, bo krew jest najcenniejszym lekiem, który po prostu naprawdę tutaj dzisiaj podeszliśmy do autobusu i tam mogliśmy porozmawiać. Ale tutaj teraz pokaz ratowniczy. Także zobaczcie, wy, wyrywanie drzwi nastąpiło, rozgięcie. To nie jest takie proste, są tak potężne maszyny, kilka ton one mają tak zwanej mocy. Ja niektóre rzeczy tak trochę nieprofesjonalnie mówię. sto pięć ton cięcie nożyc, widzicie, siła cięcia sto pięć ton, jaka to jest ogromna siła. Tutaj kolega naczelnik Mirosław Elwart mi podpowiada, w jaki sposób to wszystko wygląda. Cieszymy się, my się tutaj dzisiaj cieszymy, że to nie jest wypadek taki prawdziwy, tylko pokazujemy Państwu, jak wygląda ciężka praca, jaki trzeba mieć sprzęt, żeby to wszystko zrobić. Zresztą ten pojazd jest zabezpieczony ekologicznie, paliwo jest wypompowane, nie nastąpi tutaj żadne zaśmiecenie środowiska, ale w takich, można powiedzieć, prawdziwych warunkach to na pewno mogło, mógł pęknąć też zbiornik paliwa, wtedy straż przyjeżdża, rzuca różnego rodzaju detergenty i zabezpiecza to miejsce przed skażeniem ekologicznym. To wszystko jest robione kompleksowo, to nie jest tak, że czasami widzicie Państwo, nie denerwować się, jak na drodze stoją strażacy i sypią taki czerwony proszek, to jest detergent, żeby zabezpieczyć y, miejsce przed skażeniem. Niektórzy kierowcy jadą z dziurawymi bakami, nawet nie wiedzą i leje się to paliwo z ich zbiorników, no ale to takie polskie życie. Także strażacy działają, a ja też w międzyczasie powiem o O S P y, y, Pogorszewo, który tam w oddali jest. Oni zapraszają wszystkich dziesiątego maja na wielki festyn z okazji pięćdziesięciolecia O S P y, Pogorszewa, jednej z naszych straży. O S P Nowa Wieś Lęborska też miała taki już jubileusz wcześniej o wiele i w tej chwili jest w akcji.
Koordynowanie działań jest na szczeblu Państwowej Straży Pożarnej. Komendantem Państwowej Straży Pożarnej w Lęborku jest pan y, pułkownik Jan Drozd. To jest wysokiej rangi, można powiedzieć, y, y, jeżeli chodzi o strażaka stopień. I teraz ratownictwo y, medyczne y, podchodzi, zobaczcie, jest to współpraca grupy medycznej. Strażacy przygotowują, a teraz grupa ratowników medycznych zacznie działania. Jest to grupa harcerzy, o ile się nie mylę, która tutaj z drugiej strony placu robiła pokazy ratownictwa. Zobaczcie, już od harcerza poprzez Ochotniczą Służbę Ratowniczą, która też, też działa na terenie miasta Lęborka z prezesem Danielem Michuniewiczem. Wymieniam te nazwiska, bo są to ludzie społecznicy, którzy działają na rzecz naszego całego środowiska.
Przepraszam bardzo.
To wszystko też dzięki uprzejmości i zrozumieniu Rady Miasta Lęborka, Rady Gminy Nowej Wsi Lęborskiej, Rady Powiatu Lęborskiego. Radni pomagają, wspierają te różne działania w imieniu oczywiście Was, wszystkich mieszkańców miasta Lęborka. Tutaj też są nasi przyjaciele, którzy zainicjowali ten wspaniały festyn Moto Serce Cruise Riders Nord, którym dziękujemy, bo też i nie życzymy im wypadków, ale też udzielamy im pomocy. Nie akurat im, oni jeżdżą ostrożnie, są zdyscyplinowani. I za chwileczkę wyciągniemy tego poszkodowanego, żeby go przenieść w miejsce, czy odwieźć do szpitala, a cały czas widzicie, akcja działa. Nie uruchamialiśmy tutaj piany, bo przeważnie pianą się neutralizuje ogień w takich pojazdach samochodowych. Nie było tej potrzeby, bo to jest tylko imitacja, ale macie Państwo na żywo taki pokaz, pokaz ratownictwa medycznego. To wszystko. Nie życzę nikomu takiego zdarzenia, ani oglądania takich wypadków, bo to nikt nikomu tego nie życzy. I w tym momencie też chciałbym zaprosić Państwa do oddawania krwi. Są tam, już powiedziałem wcześniej, nawet dzisiaj podchodząc stwierdziłem, że pięć pań przyznało się, że po raz pierwszy oddaje dzisiaj krew. Panie przebiły mężczyzn. Mężczyźni to są tacy rutynowani, honorowi dawcy krwi, którzy oddali już niektórzy nawet po siedemdziesiąt litrów krwi. A chciałem Państwu powiedzieć, że jeden organizm człowieka ma tylko sześć litrów krwi. Także ile razy własny organizm? Jedenastokrotnie. I ta krew jest potrzebna właśnie przy takich wypadkach drogowych, także to wszystko Państwo widzą.
Wiedzą. Ta moja wiedza wynika z tego, że od dwudziestu lat jestem prezesem Polskiego Czerwonego Krzyża. Działam w różnych działaniach od dwudziestu lat też społecznie na terenie miasta Lęborka. No i mogę się podzielić tymi różnymi moimi informacjami. Także mamy na terenie gminy, jak już mówiłem, Nowa Wieś Lęborska, kilkanaście ochotniczych straży pożarnych. Na terenie gminy Semice jest ich też y, kilka, na terenie gminy Wicko jest kilka straży ochotniczych i na terenie Łeby i Lęborka jest po jednej ochotniczej straży pożarnej. Także armia ludzi, kochani, uczestniczą też w akcjach gaśniczych. Szczególnie jest taka duża grupa ludzi, tu prosimy o to, żeby nie wypalać traw, bo jest to bardzo niebezpieczne. Każdemu się wydaje, że podpalenie trawy to jest y, po prostu zabawa, ale niszczy się cała flora, y, cała fauna. To się odbudowuje, giną małe żaby, małe stworzonka, jaszczurki, to wszystko. Także taki apel przy okazji tego pokazu ratowniczego do wszystkich, którzy widzą, że ktoś coś tam podpalił, to naprawdę proszę szybko reagować, informować, bo to jest bardzo niebezpieczne dla nas wszystkich. No już do akcji wchodzą ratownicy medyczni i przenoszą zabezpieczonego, zaopatrzonego, to się mówi fachowo, poszkodowanego na nosze, gdyż jest prawdopodobieństwo uszkodzenia kręgosłupa, kręgów i, i każde takie przenoszenie nieprofesjonalne może spowodować kalectwo tego młodego człowieka. No ale widzimy, że uraz głowy jest na pewno, bo widzimy ślady rozcięć, także to wszystko zobaczcie na żywo. Ratownik podtrzymuje głowę, po to podtrzymuje tę głowę, żeby, żeby prawdopodobnie jest uraz kręgów szyjnych i przypinamy poszkodowanego pasami do noszy. Także ratownicy wcześniej sprawdzili, czy ten poszkodowany jest przytomny. Jeżeli jest nieprzytomny, to musieli go odpowiednio zabezpieczyć i unieruchomić i odpowiednio przygotować do przejazdu. W tej chwili następuje opatrywanie głowy. Także to wszystko musi być na bieżąco. I Ochotnicza Straż Pożarna, czy zawodowa, państwowa. Także brawami dziękujemy strażakom, także brawami dziękujemy za piękny pokaz. No i obserwujemy to dalej. Oni to robią wszystko dla was, po to, żeby was uczulić na, na to, że może trochę wolniej pojedziecie, może tą nogę z tego gazu zdejmiecie, bo nie warto się spieszyć. Czasami to jest tylko pięć minut wcześniej do Łeby, czy do Semic, czy do y, Wejherowa, tylko pięć minut, a wypadek można spowodować. Także to jest ważna informacja. Nogi z gazu. Także to jest dla wszystkich takie hasło dzisiejszego pokazu.
Widzę, że Julka Zielińska też ogląda pokaz, także nasza artystka, my ją obserwujemy, tutaj ładnie zaśpiewała. No wymieniamy fajnych miłych ludzi, którzy oddali serce. Dzisiaj artyści nie pobierali żadnej darzy, także no jakiegoś harcerza nawet za mną znalazł. No dobrze, żartujemy sobie tutaj, ale tak trzeba. Festyn na żywo, live tak zwany. Także Sławomir Klejsa, też jeden ze współorganizatorów tego, tego wspaniałego festynu. No i oczywiście y, pan prezes y, Piotr Fopke i Grzegorz Zieliński. Cała taka trójca tych, którzy najwięcej się napracowali, ale y, zespół, czyli wspaniały Cruise Riders North w całym składzie, wszyscy motocykliści, oni to wszystko przygotowali i oni zdobyli sponsorów, a pokaz ratowniczy jest też robiony oczywiście od serca, kochani, po to byście zobaczyli, ile to jest zachodu. Samochód zostanie potem odwieziony na złomowisko do pana Dolingera prawdopodobnie, który jest też sponsorem tego. Witamy też honorowych dawców krwi, którzy oddali po pięćdziesiąt litrów krwi. Także widzimy też, że jest babcia Julci, która dzisiaj śpiewała też. Także są wszyscy, wszyscy potrzebni tu na tym festynie, y, oczywiście, który naprawdę jest dla, dla nas wszystkich. I tam przygotowuje się następna grupa duża artystów. My już za chwilę będziemy to mówili. I jeszcze raz brawami dziękujemy też ratownikom medycznym. Dziękujemy brawami ratownikom medycznym za wspaniały pokaz ratownictwa medycznego. Także to wszystko na żywo na Placu Pokoju w Lęborku, kochani, odrestaurowanym pięknie. Także to wszystko, kochani, dla Was na żywo. Możemy jeszcze poobserwować, bo w tej chwili przenosimy pacjenta, nawet podłączono mu maskę tlenową, zobaczcie, żeby po prostu prawdopodobnie stracił przytomność i oddechy zostały tutaj jakby wzmocnione. I ratownicy odwieźli poszkodowanego do karetki pogotowia lub na, na bok i tam nastąpi reanimacja lub odwiezienie do szpitala. A my w tym momencie jeszcze raz dziękuję. Pożarnicy.